Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Elżbieta Jurkowska, jestem kierownikiem projektu innowacyjnego Mobilna i Przedsiębiorcza Młodzież. Dzień dobry.
Platforma i jej zakres tematyczny wyposaża uczniów w wiedzę, która nie jest wiedzą taką stricte książkową, ale jest wiedzą praktyczną i użyteczną.
Uświadomiliśmy sobie, jak ważna jest praca w życiu człowieka, jakie wartości może realizować człowiek dzięki pracy. Poznaliśmy powody, dla których warto chodzić do pracy. Poznaliśmy zawody funkcjonujące na rynku pracy, przedmioty ich pracy oraz atrybuty.
Dzień dobry Państwu. Jesteśmy ze szkoły 71 we Wrocławiu. Od samego początku uczestniczymy w tym projekcie i myślę, że było to bardzo ciekawe doświadczenie zarówno dla uczniów w zeszłym roku szkolnym klas piątych, w tym roku już klas szóstych. Młodzi ludzie uczyli się zarządzać czasem, pieniędzmi i celem, do którego dążyli. Rozwinęli umiejętność obsługi komputera i tworzenia różnych programów. Może w przyszłości pomoże im to otworzyć własną firmę i dobrze nią zarządzać. Pani Sabina Jeziorska.
W tym slajdzie chciałyśmy przedstawić naszą kreatywność oraz to, że praca na zajęciach z mobilnej daje nam radość i przyjemność. Te obrazki świadczą o tym, że jesteśmy kreatywni.
Ogólnie podsumowując naszą pracę, doszliśmy do wniosku, że dzięki udziałowi w projekcie głównie nauczyliśmy się, jak inwestować i w co inwestować. Nie chodzi tylko o pieniądze, ale też o naszą przyszłość.
Dzięki tym lekcjom poznaliśmy różne zawody funkcjonujące na rynku pracy, mocne i słabe strony nas samych oraz to, co jest pożądane na rynku pracy.
Umiemy być przedsiębiorczy oraz, co jest bardzo ważne, nauczyliśmy się pracy w grupie.
Szczególnym zainteresowaniem spotkała się przede wszystkim możliwość aktywnej i kreatywnej pracy na platformie edukacyjnej. Indywidualne konta, osobisty zestaw zadań, własne zasoby edukacyjne, indywidualizacja tempa pracy, możliwość interakcji i komunikacji z innymi uczestnikami projektu.
W ostatnim module odszyfrowaliśmy znaczenie wielu pojęć. Między innymi co to jest lokata, kredyt, stopa zwrotu, kapitalizacja, rynek pierwotny, rynek wtórny, dywersyfikacja, fundusz inwestycyjny, hossa oraz bessa.
Wymieniając wrażenia dotyczące projektu, zgodnie uznaliśmy, że był on ciekawym doświadczeniem. Dowiedzieliśmy się rzeczy, które zapewne przydadzą się nam w dorosłym życiu, a o których na co dzień się nie mówi. Spędziliśmy mile czas w przyjaznym gronie, podobały nam się ankiety, w których mogliśmy oceniać lekcje i wyrażać swoje zdanie. Przyjemnie było mieć świadomość, że nasza opinia jest ważna. Z czystym sumieniem polecamy projekt przyszłym drugim klasom i dziękujemy za udaną współpracę.
I tu pozwolę sobie zacytować opinię uczniów o projekcie. Projekt wprowadził mnie w życie dorosłych. Masa potrzebnych do życia informacji. Wiedzę wykorzystam w przyszłości. Nauczyłem się wielu pożytecznych rzeczy, których nie ma w programie szkoły, a które pomogą mi funkcjonować w dorosłym życiu.
Dostali narzędzie, zobaczyli zestaw takich zawodów, które są preferowane w najbliższym czasie, które mają szansę powodzenia, w którą stronę powinniśmy pójść.
Szkoła uczy do życia w świecie, który nie istnieje. To zdanie nie dotyczy zajęć z mobilnej i przedsiębiorczej młodzieży. Dziękujemy Państwu za uwagę.